You're gone now, but you're coming back. Yeah, I know that. Yeah, I know that. You're the traveling kind, it's a known fact. Yeah, I know that. Once you've seen all the things, all the places, I hope it means that you'll come.
Witam Was, moi drodzy, ponownie na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na test i na makijaż. Mianowicie kupiłam takie plastry liftingujące. Jeśli ktoś śledzi Instagrama, makijaże i tą tematykę, to myślę, że już nieraz widział, jak osoby, które się malują albo kogoś malują, naklejają takie plastry, które nakleja się z dwóch stron i się robi taki lifting od razu twarzy. Przy okazji fajnie jest oko wyciągnięte. Kupiłam takie plastry. Wygląda to tak. Z tyłu wygląda to tak. I tutaj są właśnie takie plasterki do naklejania. I do tego jest właśnie takie właśnie gumki, które nakłada się z tyłu, z jednej strony plaster, z drugiej strony plaster i to się wiąże z tyłu. Także jestem bardzo ciekawa, jak to będzie wyglądało, czy faktycznie jest różnica, jak te plastry przykleję i w ogóle jak się czuję w takich plastrach przyklejonych, czy to bardzo ciągnie, czy nie ciągnie. Więc to sobie dzisiaj razem przetestujemy i mianowicie mamy jeszcze takie szablony. Za bardzo jeszcze nie wiem, jak to działa. Czy to trzeba wyciąć, bo to w ogóle jakieś jest dziwne. W każdym razie kupiłam takie szablony do robienia kresek różnych. Wyglądają one tak. I dzisiaj właśnie użyjemy sobie też tych szablonów. Tutaj kupiłam też takie plastikowe <laughs> rzeczy, też do robienia kresek. Maluje się po prostu te plastiki kolorem czarnym i się przykłada w okolice i się przykłada i dzięki temu łatwo jest podobno zrobić kreskę. Nie wiem, sprawdzimy sobie razem, jak to działa, czy to działa, czy to nie działa, czy jest to fajne, czy też nie. Także, moi drodzy, zapraszam Was do oglądania. Okej, więc szczerze Wam powiem, że tak mi się zdaje, że jak patrzę właśnie na ten obrazek, tutaj mamy, wiecie, takie dwie dziurki i jak na przykład chcemy do tej włożyć, tutaj tak jakby różne odległości do tej, to musimy to obciąć i tutaj właśnie włożyć i po prostu z tyłu zawiązać. Więc tak też uczynimy. Nożyczki mam, ja spróbuję właśnie włożyć na tą drugą dziurkę, więc obetnę Ten kawałek. Włożę tutaj tą gumkę, widzicie? Zrobię z drugą tak samo i później będę postaram się jakoś to zawiązać, nie wiem jeszcze jak. Czy mi się to uda, czy nie, ale spróbujemy. Wow, słońce mam, ale fajnie. Od kilku dni słońca nie było. <clears throat> Sorry za moje przymulenie, ale jest rano i jeszcze do końca się nie obudziłam. Za chwilę będę musiała sobie zrobić drugą kawę na lepsze pobudzenie. Poczekajcie. Z tej strony, bo tutaj to odkleimy. Z tej. No dobra. No to próbujemy to nakleić. Chyba tutaj tak pasuje. Uuu, jaki fajny lifting. Tak gdzieś tutaj to nakleję, bo widziałam, że niektórzy tak tutaj naklejali. Czy tu? Chcę te włosy na chwilę spiąć. Tak. Czy to się w ogóle będzie trzymało? Coś mi się zdaje, że to chyba średnio. Przepudruję trochę tą powierzchnię, ponieważ co? Ponieważ się pokremowałam i może być tłusta. Jeden przyklejony. Z drugiej strony też sobie, <laughs> ja teraz fajnie wiem. Z drugiej strony też sobie tutaj przypudruję trochę. Może to powinno być troszkę dalej, no ale trudno. Pierwszy raz to robię, więc istnieje możliwość popełnienia błędów. Tutaj tak nakleimy. Dobra. Więc tak to wygląda przed, a ja pociągniemy. Będzie różnica, tylko coś mi się tutaj odkleja. Proszę Państwa, może tyle. Okej, moi drodzy, także plastry już naklejone i od razu jest takie oko wyciągnięte i taki lifting zrobiony. Nie wiem, czy wy widzicie tą różnicę, natomiast ja widzę. Więc okej, na razie fajnie się one trzymają. Tutaj sobie podniosłam włosy do góry i zawiązałam właśnie te sznurki. Więc teraz przechodzimy do makijażu. Szczerze mówiąc, jeszcze bym jedno tutaj nakleiła i tu na dole. Żeby zrobić tak, bo tutaj wiecie, mam taki mały opad twarzy z tej strony, z tamtej nie. I jakbym może tutaj nakleiła jedną, ale to znowu trzeba z dwóch stron.
Ok, moi drodzy, także ja sobie jeszcze dołożyłam te plasterki z tej strony i z tej strony, żeby tutaj tak jeszcze sobie zrobić lifting twarzy. Więc teraz zrobię sobie normalny makijaż. Normalny. Więc teraz zrobię makijaż. Więc zacznę od podkładu. Myślę, że sobie zmiksuję podkład z Wet n Wild i z Lumene. Zrobimy miksik. Także nakładam podkład. Ok. <clears throat> Więc na dłoni mam zmiksowane te dwa podkłady. I naklejamy. I przydało mi się jakieś lustereczko fajne. Weźmiemy te lusterko. Dajcie znać, czy wy miksujecie podkłady, lubicie miksować, czy nie. Czy nie miksujecie. Ja bardzo często miksuję podkłady. <clears throat> Ok, podkład nałożony, cera moja wygląda tak. Jak zwykle jest efekt glow nawilżenia, czyli to, co moja twarz kocha. I teraz przechodzimy do konturu. Kremowy kontur, Revolution, paleta. Gorzej będzie, jak mi się teraz podoba to, co widzę, ściągnę, już mi się nie będzie podobało to, co widzę. Za bardzo się przyzwyczaję do tego efektu, później będzie problem. Mam nadzieję, że te plaster w trakcie mi się nie odkleją, bo tutaj troszkę muszę i tak tutaj produkt na nie daję. I właśnie dzisiaj się, moi drodzy, wybieram na zakupy. Myślę, że się wybierzam na zakupy spożywcze swoją drogą, bo pustki w lodówce, więc nie wiem, co na obiad ugotuję. Następnie... Co następnie? Następnie właśnie muszę sobie kupić jakieś coś tam na kawę, na picie. Miałam oczywiście dużo, no ale babki moich dzieci musiały, wiecie, wszystko dotknąć, przy okazji zepsuć, więc w tym momencie nie mam. Także tak wygląda kontur. Teraz gąbeczką oczywiście wklepiemy ładnie wklepiemy ten kontur. Że jeśli chodzi o tą moją szkołę, to niby wydawało mi się, że coś tam wiem, aczkolwiek powiem Wam, że ja wszystkiego uczyłam się z Instagrama, z YouTube'a, więc powiem Wam, że niektóre rzeczy mnie zaskakują, bo wiadomo, że ja się takich rzeczy praktycznych, zasad takich, teorii Nie uczyłam, więc na pewno coś wyniosę z tego kursu, bo nawet i dużo. Bo wiecie, ja to tylko tyle, co poglądałam na Instagramie, a na Instagramie makijaż jest taki, wiecie, na efekt wow, a w życiu normalnym takiego makijażu raczej nie wykonujemy i też inne metody panują normalnie podczas malowania niż na Instagramie, więc kilku rzeczy się nowych nauczyłam, także powiem Wam, że fajnie. Pudruję sobie trochę twarz, użyję do tego korektor. No, wiedziałam, że o czymś zapomniałam. Delikatnie korektor dam, nałożę. No właśnie nauczyłam się tego, że korektora nie nakładać tutaj tak, gdzie mamy, jak się uśmiechamy, te zmarszczki, tylko tak nad albo pod delikatnie. Więc nałożę korektor z Sheglam. Więc ja go, wiecie co, nałożę tak delikatnie tutaj, żeby rozjaśnić tą strefę. Oczywiście bardziej pasowało w moim przypadku, gdy mam takie, nie wiem, miejsca takie zielono-niebieskawe, to mogłabym nałożyć jeszcze tutaj coś różowego, ale wiecie, ja zrobię taki makijaż <laughs> trochę instagramowy, ale tutaj właśnie w kącik dam sobie korektor, jeden kolor użyję. Tutaj też dam i będę się starała nie dawać go właśnie w te zmarszczki, żeby nie wchodził. Okej, trochę ten mój makijaż trwa, bo ja nagrywam go na Instagrama i na TikToka, na YouTube'a, więc troszkę to trwa. Więc korektor nałożony. I teraz przechodzimy do przypudrowania twarzy. Użyję produktu pudru z Hourglass. Ok, twarz przypudrowana, więc teraz przechodzimy do bronzera. Ja użyję sobie bronzera z Bell, z Biedronki. Powiem Wam, że naprawdę on jest bardzo fajny, fajny ma kolor, taki ładny. W sensie nie jest on taki... Jak ktoś nie umie nakładać bronzera, to sobie nim raczej krzywdy nie zrobi, więc jest on naprawdę bardzo fajny i tak słodko nawet pachnie, powiem Wam. Więc delikatnie jeszcze sobie nałożę bronzer. Róż. Może nałożymy z Isadora. Delikatnie skoryguję brwi, uzupełnię tam, gdzie brakuje. I będziemy przechodzić do makijażu oczu.
Więc brwi skorygowane, woda wypita. Wejdę sobie nalać jeszcze wodę, bo jakoś mi suszy. Wypiłam jeszcze jedną butelkę, nagrywając, więc idę napełnić drugą. Więc teraz przechodzimy do zrobienia w końcu tych kresek. Więc ja muszę przeczytać, o co tutaj kaman. I teraz tak się zastanawiam, który sobie wybrać. Jakiś może taki nie za bardzo szalony, bo mam ochotę jeszcze później gdzieś wyjść do ludzi. Więc nie chcę mieć jakiegoś szalonego. Okej, więc tutaj są różne opcje do wyboru, a jak już mówiłam, albo już nie, bo nie wiem, czy mówiłam to tutaj, czy nie tutaj, chcę zrobić w miarę taki, wiecie, delikatny makijaż, żebym mogła w nim jeszcze dzisiaj gdzieś wyjść do ludzi, więc zrobię te, jest on taki w miarę okej. I do tego właśnie weźmiemy sobie pisaka. Myślę, że pisaki będzie najlepiej. I tutaj mam tutaj nawet pisak, który dostałam w szkole, ale nam on nie będzie potrzebny, bo my takiego używać nie będziemy, tylko my będziemy używać tego kremowego. Także gdzieś tutaj on był. Muszę umyć kilka pędzli. Tutaj mam już brudne. No. Wygląda on tak. Także go sobie użyjemy. Zastanawiałam się, jak to zrobić, ale jedno oko zrobię z wami, a drugie oko właśnie tam nagram na TikToka. Dobra. Czyli właśnie tak się zastanawiałam, jedno oko zrobię, a to z drugim. Więc tutaj są podwójne te plansze. Myślałam, że to się nie odklejają te części, ale się odklejają. Widzicie, ona jest trochę jaśniejsza, ale to nie gra akurat w tym roli. Biorę tą naklejkę. I widzicie, tutaj ta część od razu odpada nam, więc ją odklejamy. Mną ją nakleić. Tutaj łatwo się nakleja. Dobra, tutaj zrobimy tak na dole, żeby nam to dobrze przylegało. Tylko że to taki delikatny ma być. Ja to miało być delikatne. Nie, powinno być chyba ok. Dobra. O, tak. Trzeba to teraz dobrze przykleić. Myślę, że będzie ok. Od razu sobie przetestujemy ten produkt. Dobra, więc ja maluję. Sorry za moje miny w trakcie, ale inaczej się nie da.
Jest okej. Teraz muszę chwilkę poczekać, żeby to zastygło. <laughs> Jeszcze trzeba to poprawić, ale jakoś takie to grube jest. Czekajcie, zobaczymy, jak poprawimy. Okay, powiem Wam, jak delikatnie poprawimy to zobaczcie. Całkiem fajnie to wygląda. Więc wiadomo, to też kwestia dobrego przyklejenia. Może nie do końca dobrze to przykleiłam, ale na pewno to ułatwia sprawę. Szczególnie jeśli chodzi o namalowanie dwóch identycznych kresek. Więc poprawiłam. I tak to wygląda. Także powiem Wam, że naprawdę całkiem fajnie. Zrobię drugie oko i wracam do Was. Ok, moi drodzy, także dwie kreski zrobione. Powiem Wam, że zdecydowanie łatwiej mi wyszło robienie tej kreski. Wiadomo, lepiej mi się przykleja, lepiej mi się malowało tą ręką, logiczne. To było już troszkę gorzej, więc przyklejałam dwa razy i później musiałam delikatnie uzupełnić, ale mimo wszystko tak czy siak myślę, że jest to fajny sposób na zrobienie kresek. Te szablony chyba dużo nie kosztowały, z tego co pamiętam. Jeśli ktoś ma faktycznie problem ze zrobieniem kreski, to myślę, że to jest duże ułatwienie. Ewentualnie można zawsze uzupełnić później, gdy wyjdzie nam nie do końca tak, jak tego chcemy. Więc myślę, że całkiem ok wyszło, także tak tuszuję rzęsy, naklejam i zaraz do Was wracam. <clears throat> Rzęsy kosmiczne naklejone, jak dla mnie kosmiczne, bo ja zazwyczaj takich nie noszę. Ja preferuję kępki albo delikatniejsze rzęsy, no ale takie tylko niestety mam. Innych nie mam, więc będzie efekt zabijający. <laughs> Zabijający, więc ja użyłam rzęs z W7. Powiem Wam, że są one fajne, tylko trochę takie za bardzo intensywne jak dla mnie. Teraz przechodzimy do konturówki. Używam z Buxom. No jest taka fajna różowa. Więc całe usta wypełnię tą konturówką. Jakiś błyszczyk sobie damy delikatnie. Może z Eveline nałożę, bo coś mi sucho tutaj jest. Od razu lepiej. Makijaż już jest skończony. Jak widzicie, jeszcze nałożyłam sobie oczywiście rozświetlacz. Użyłam z Pierre René Shiny. I tak prezentuje się całościowy makijaż. Oczywiście te rzęsy są <laughs> za duże, no ale trudno. Przemilczmy ten fakt. I podsumowując, co mogę powiedzieć? Mianowicie to, że te taśmy są naprawdę super. Moim zdaniem jest dość spora różnica z tymi taśmami, a bez tych taśm.
Więc myślę, że naprawdę one działają i wbrew pozorom, z tego co widziałam i oglądałam na Instagramie, to mi się wydawało, że one są takie tutaj naciągnięte, że na pewno to jest takie mega niewygodne i w ogóle, a powiem Wam szczerze, że to jest prawie niewyczuwalne, nie jest to naciągnięcie jakieś silne, żeby czuć dyskomfort. Wiadomo, że oczywiście w tym na zewnątrz nie będziemy chodzić, no ewentualnie jakby ktoś chciał, ale fajna jest to opcja właśnie do makijaży, żeby fajnie tak twarz, jakby to powiedzieć, tak fajnie oczy wyciągnąć i twarz też fajnie wyciągnąć, więc myślę, że to jest jak najbardziej fajna opcja. Jeśli chodzi o te szablony, są w miarę ok, tak jak mówiłam, dla osób, które mają problemy właśnie z tymi zrobieniem kresek, to myślę, że to w jakiś sposób będzie ułatwieniem. Więc myślę, że może warto spróbować, a ono może akurat komuś się spodoba ta opcja. Także moi drodzy, to by było na tyle. Mam nadzieję, że mimo wszystko fajnie Wam się oglądało. Dajcie koniecznie znać, czy ktoś z Was używał właśnie tych taśm i szablonów do robienia kresek i czy macie problemy z robieniem kresek, czy wychodzi Wam to w miarę sprawnie i bez większego problemu. Więc trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!